Siema wszystkim, Mateusz Gecko Spider z tej strony. Słuchajcie, zgadnijcie, co jest w tym pojemniku. Co tu mieszka? Napiszcie w komentarzu, co myślicie i zobaczymy, ile osób trafi. Tu jeszcze z ciekawości, zobaczcie. Przeprowadzam mrówki, próbuję przeprowadzić mrówki, ponieważ no to jest po prostu za małe, czy za małe, no za mało miejsca miały tutaj między wodą a watą do wyjścia, do większej próbówy. Tu już jakieś jajka robotnice niosą, ale patrzcie, one wyglądają, jakby ze sobą rozmawiały, nie? Spójrzcie tylko. Ej, halo, dawaj te jajka. Nie, nie dam ci jeszcze. Także, a tu jest królowa. W ogóle widzicie, jaka jest różnica między nimi? Olbrzymy, straszne olbrzymy, dlatego chcę je przenieść tutaj. Dobra, lecimy na film. Kurczę, powiem wam tak szczerze, że ten film nagrywam troszeczkę na siłę, bo nie mam za bardzo co w tym momencie nagrać. Też jest tak, że nie mam jakiegoś parcia na to, żeby nagrywać, słuchajcie, te filmy. Podoba mi się to, owszem, złapałem zajawkę, ale no na tą chwilę na tej hodowli nic się nie dzieje. Słuchajcie, no tutaj jest... Odbija się jeszcze suszarka. Tu jest Gienia, która się w tym momencie, znaczy 2 dni temu się zakopała, więc na razie daję jej spokój, bo tam jest opcja po prostu kokonu. No odgrzebię to tam za parę dni albo spojrzę do terrarium od tyłu, bo wykopała sobie norę. Jak tam sytuacja wygląda. No co, słuchajcie, nawet nie ma za bardzo co karmić, bo tak jak widzicie, no wszystko jest po prostu grube, nie? Emilka, no, wszystko jest napełnione. Czekam na wylinki. Tutaj jest Hapalopus, to też jest po prostu napchane jak trza. Tu jest Albiceps, Brachypelma. No ostatnio coś tam dostała do jedzenia drobnego. Tu jest Albopilosus, który wyliniał. W sumie jego mogę wam pokazać. Czy ja to tak otworzę, słuchajcie, jedną ręką? Nie, poczekajcie chwilę. Dobra, jesteśmy z powrotem. Słuchajcie, no tu jest Brachypelma albopilosus. To jest odmiana Nicaragua. No ona wyliniała, no w tym momencie je. Także spójrzcie, jak super wygląda. W ogóle to wygląda, jakby to było niebieskie, no ale to nie jest niebieskie. Także nie wiem, czemu to tak. No cóż. Tak może ma być. Bardzo, bardzo ładnie wygląda. I to jest w sumie, słuchajcie, wiecie, pająk, który wyliniał. Póki co jedyny, bo na przykład jak wam pokażę większe sztuki, które mam, jeśli chodzi o braszki, no to to w ogóle jest cyrk.
Tu jest Hamori, też jest nażarta, malutka. A tu jest chroma, to na razie odłożymy. O, spójrzcie. Nie wiem, czy będzie coś widać. Po prostu ten chromatus, no też jest, o. No patrzcie, jaki jest napchany. No jest taka bomba na tej dupie, że to się w głowie nie mieści. Także no nie karmię tego póki co, no bo nie ma sensu. Też słuchajcie, nie wolno przekarmiać ptaszników. To też jest takie no zupełnie niepotrzebne, bo można im też wiele więcej krzywdy wyrządzić niż dobrego. I no jest to po prostu niepotrzebne do niczego. Zobaczmy sobie dalej. No tu jest Brachypelma verdezi, no też spójrzcie, no też napchane jak działo. Maluszek, czekam aż wylinieje. Dalej słuchajcie, co to mamy? Albopilosus Honduras. No patrzcie jaka krowa. No patrzcie. No przecież to jest hit jakiś, no tak wielkie, tak napchane. Następny jest, słuchajcie, Vagans, to samo. No patrzcie jak nawalony. <laughs> Normalnie grubasy same. Rodzina krampów, nie? Także no nie mam, kurczę, za bardzo nawet co w tym momencie, słuchajcie, robić. No zostaje czekać tak naprawdę na wylinki. O, wiem co wam pokażę. Pokażę wam, słuchajcie, Linothele serii Cata. To jest bodajże dawny Linothele megaletoides. Patrzcie, co się dzieje. Jednak jest już wszystko tutaj w pajęczynie, a pająk jest tutaj no od niedzieli, nie? Co dzisiaj mamy? Czwartek. No to jest 4 dni. No licząc to, że też była jakaś przekładka i tak dalej, no w tym momencie tak wygląda już pojemnik. Jest połowa w pajęczynie. Tam oczywiście siedzi pająk, jak widzimy. Też zresztą na żarty. No i tak to wygląda, słuchajcie, no na pewno robi to efekt. I dobrze to wygląda, jak jest, wiecie, tak zapajęczynowane, dlatego tak jak chromka, czy tutaj w ogóle każdy ptasznik, czy pająk właściwy, który dużo pajęczynuje, no to jest po prostu coś fajnego, no bo weźmy sobie pod uwagę, wiecie co, no taką brachypelmę chociażby, załóżmy tą Boehmei. No i tutaj tej pajęczyny, no nie będzie tej pajęczyny w tym pojemniku, nie? Tutaj ta braszka jak będzie tu siedziała, dopóki z niego nie wyrośnie, tak będzie tu po prostu siedziała. I to samo na przykład jest z brachypelmą Hamori, tak? Więc no tak to wygląda, słuchajcie. A tutaj no jednak coś się dzieje takiego fajnego w tym pojemniku i coś się dzieje przede wszystkim, nie? Wiadomo, że tu za dużo wystroju, jakoś szczególnie wystroju nie damy, no bo wszystko będzie pod pajęczyną. No ale wiecie, no mimo wszystko ten pojemnik nie jest taki nijaki, nie?
Słuchajcie, tutaj jest Eresus Blue CD. To jest nowy nabytek z niedzieli. Też taki kurczę grubiutki. Zobaczymy. No czekam też na wylinki, żeby to porosło, żeby było coś już widać. Tu jest Eresus SP Illustris, ale to jest w ogóle maleństwo, tak jak już pokazywałem. Taki totalny kleszcz, też poczekamy, aż to urośnie. Słuchajcie, fajnie też pojemnik wygląda pająka z tego Pchydus lineatus. To jest tak jakby rodzina Eresusów, ale to nie jest stricte Eresus, nie? No i chociażby z tego względu, że on po prostu jest dużo, dużo mniejszy niż Eresus, bo tu samica osiąga maksymalnie 1,5 cm ciała, więc no to jest naprawdę malutkie, ale pojemnik też wygląda fajnie, no bo jest po prostu cały tutaj w pajęczynie. Też tylko szkoda, że takie małe, nie? Więc na razie póki co, jak widzicie, kliszuwa i kawałek papieru na dole, no bo to też jest sucholubne i w zupełności to, słuchajcie, wystarcza. Ale pokażę Wam, słuchajcie, Eresusy, bo one naprawdę tutaj dobrze sobie radzą, słuchajcie, w tych pojemnikach. I wyobraźcie sobie, że tak naprawdę to są pojemniki za 5 zł ze sklepu, nie? Słuchajcie, no tu jest jeden. Patrzcie, opajęczynował sobie cały tutaj tył. Tam siedzi w środku. To jest bodajże Moravicus. Nie, to jest Walkenarei. Już naprawdę, o, mamy czarną bestię. Naprawdę jest spory, więc teraz już jestem pewien, że to będzie samica, bo no jednak samce nie mają takiej wielkości, jak już ma ten osobnik. O, bardzo ładnie to, słuchajcie, wygląda w ten sposób. Pająk z tyłu. No super sprawa, powiem wam szczerze. Pokażę wam dwa pozostałe. Tutaj też jest Walkenarei. Tu znowu, no przez to, że ten pająk nie miał możliwości, wiecie, nic tutaj wzwyż. Tutaj jest jego wylinka, to sobie zrobił gniazdo tutaj. On siedzi tam w środku jeszcze. Też wyliniał, też już jest ładny, duży. No i zakładam, że to też będzie samica, no bo tak jak mówię, no jednak te samce są dużo mniejsze, wiem, bo miałem okazję mieć, miałem okazję widzieć na żywo i samce nie osiągają takich rozmiarów, jak tutaj już mam te dwa pajączki, więc zobaczymy, co to będzie dalej. Słuchajcie, następnym tym większym Eresusem był Eresus Moravicus. No i on znowu miał jakąś tam większą możliwość. No i spójrzcie. On tutaj dostał ogólnie, wiecie co, kamień, bo miałem tylko jeden taki kamień takiego rozmiaru, żeby to weszło. Dlatego ten jest troszeczkę inaczej ma wszystko udekorowane, a ten ma sam posypany spód. No i ma najmniej tak naprawdę. No i ten Eresus znowu ulokował się tu. Też tutaj na całej długości zrobił sobie pajęczynę. Nie zobaczymy go, chociaż może go zobaczymy. O, tam jest, widzicie?
I też jest fajny, spory, bardzo ruchliwy. No i powiem wam szczerze, że Eresusy póki co najbardziej moje ulubione pająki, chociażby z tego właśnie względu, że są totalnie sucholubne, więc im to po prostu, no wrzucamy jedzenie i tyle, nie? No i też, no, jak widzicie, można to fajnie wszystko sobie tutaj zrobić, przystroić różnego rodzaju piaskami, czarnymi, czerwonymi, wiecie, szarymi. No tych piasków jest całe mnóstwo tak naprawdę i no tak to wygląda. Także no moi drodzy, no wiecie, wybaczcie, że nie mam nic jakiegoś spektakularnego dzisiaj do nagrania, ale no po prostu, no jak widzicie, nie mam za bardzo z czym wyskoczyć, no bo albo coś dopiero wylinieje, albo ten, oczywiście dużo się będzie działo, no bo tak, jak wylinieje, znaczy nie wylinieje, tylko jak da kokon geniculata, to już będzie fajny materiał tak naprawdę z genikulatą. Mam nadzieję, że kokon będzie udany. Pamiętajcie, że geniculata to jest koło 1000, ponad 1000 młodych, więc naprawdę będzie się działo, nie? To w ogóle będzie kosmos i nie wiem jeszcze póki co, jak sobie to ogarnąć z tym kokonem, jeżeli on wyjdzie. Mam oczywiście możliwość zamówienia pojemników w takiej ilości. To sobie już, słuchajcie, poogarniałem, ale no też na razie czekam, no dopóki nie zobaczę chociażby, słuchajcie, tych nimf, no bo nie chciałbym kupić pojemników, żeby się potem okazało, że są one do niczego niepotrzebne, nie? Słuchajcie, no tam też się mało co dzieje. Tu jest samiec, słuchajcie, Irmini, tu jest już samica Irmini taka większa, ale dalej nie mam terrarium, więc nie ma też filmu, jeśli chodzi o jakiekolwiek przekładanie jej. Tu jest póki co Theraphosa, samczyk, no ale też już niedługo będzie u mnie, ponieważ idzie w poniedziałek w świat. O, chociaż to wam jeszcze mogę pokazać. Słuchajcie, bo ogólnie to jest tak. Tu jest, widzicie, tu jest to samo. Powyliniały, słuchajcie, Neoholotele incei. Złapię tą ostrość? Chyba nie. Neoholotele, słuchajcie, incei Classic. No i też tak naprawdę na tą chwilę mam 9 sztuk tego, bo dziesiąta gdzieś mi się zapowiedziała i szczerze mówiąc nie wiem, gdzie jest nawet. Także też słuchajcie, no co niektórych pojemnikach z Neoholotele, no te gniazda też fajnie wyglądają, nie?
Też fajnie wyglądają co niektóre gniazda. Widać, że się pająki, słuchajcie, napracowały. I o, tak jak chociaż tutaj, nie wiem, czy tak zobaczymy. Też fajnie. Widać, że się pająki napracowały. No i jest co sobie pooglądać, no ale teraz to jest w trakcie wylinki, więc też nie ma co, słuchajcie, przeszkadzać. Bo tak jak mówię, no tutaj tych neoholotele trochę jest. Tu są, słuchajcie, kolejne neoholotele, które gdzieś tam wyliniały, bo ogólnie było tak, że ja miałem je, słuchajcie, w grupówce, no ale ta grupówka, słuchajcie, no sprawdzała się w sumie, tylko problem był z nią taki, że wiecie, jak wrzucałem świerszcze, jakieś świerszcze ganiały, też nie chciałem mieć sytuacji takiej, że wiecie jak to jest, coś na przykład wylinieje, świerszcz tam wpadnie, zje mi pająka, nie? Bo już nie było na tym za bardzo kontroli przy przejściu pająka, zwłaszcza że one się pozakopywały. Dlatego je poprzekładałem wszystkie do osobnych pojemników, ale efekt jest taki, że jednego mi gdzieś wcięło i nie wiem, czy po prostu go gdzieś przeoczyłem, bo był taki mały, czy został zjedzony, nie? Tutaj jest też Bumba Horrida, gdzieś tam siedzi na dole zakopana, także też praktycznie jej nie widać, ale też jest tak nabombiona, słuchajcie, że będzie wylinka za chwilę. Więc no cóż. Słuchajcie, no to jest Cyriocosmus elegans akurat. On też, słuchajcie, idzie za chwilę, że tak to ujmę, w świat. No bo to jest samczyk i nie jest mi, szczerze mówiąc, do niczego potrzebny. Bardzo fajny też, słuchajcie, pokaz, jeśli chodzi o w ogóle, czekajcie, może ja sobie to światło na chwilę wyłączę. Bardzo fajny pokaz, jeśli chodzi o pajęczynowanie. No wiecie, to już są jednak pająki troszeczkę takie bardziej hardkorowe, ale to są, słuchajcie, murinusy. Tu mam akurat murinusy, tylko to nie są te odmiany, słuchajcie, Usambara, tylko te drugie, nie pamiętam teraz nazwy, nie chcę się pomylić, ale też faktycznie te pojemniki, no widzicie jak wyglądają. Widać, że to jest, wiecie, pojemnik pająka. Z tego, co tu jest? A, tu jest Neoholothele mira. No tutaj chyba znaczy nie Neoholotele, tylko Idiothele mira. No Idiothele mira chyba będzie mi, słuchajcie, linić, bo się zakopała. Tu ogólnie pod moim palcem ma, słuchajcie, tą klapkę. Jak trapdoor. No i pająka nie widzę jakiś tam czas, więc podejrzewam, że też będzie za chwilę wylinka. No i tu jest jeszcze, słuchajcie, Murinus. No tutaj spójrzcie, co się dzieje w tym pojemniku. No patrzcie, jaka w ogóle dziura. No dziura straszna, nie? Także no tak to wygląda, no. Fajny pojemnik, fajnie to wygląda. Dobra. Słuchajcie, no skończymy to biadolenie, no bo tak jak mówię, no czekamy, aż się coś będzie działo i no zobaczymy, co będzie dalej, nie? Czas pokaże. Także dziękuję póki co za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.